Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku ponownie zapraszam wszystkich do e, konkursu, który organizuję wspólnie ze sklepem internetowym s numizmatyka kropka p l. Jest to sklep dla e, kolekcjonerów. Zakupicie przeróżne tam artykuły potrzeb-, potrzebne, niepotrzebne e, do rozpoczęcia przygody z kolekcjonerstwem lub jeśli ktoś już jest kolekcjonerem, piękne albumy na holdery, albumy na banknoty. Zresztą jeśli wejdziecie na stronę s numizmatyka kropka p l, znajdziecie na pewno coś dla siebie. Oraz przy zakupie możecie wykorzystać kod rabatowy, który umieszczam w opisie filmu. Jest to Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa i przy każdym zakupie przez cały rok wielokrotnie możecie używać ten kod i otrzymacie dziesięć procent rabatu na wasz zakup. Ok, e, jeszcze chciałbym zaprosić osoby, które nie subskrybują mojego kanału, do subskrypcji. Bardzo mi to pomaga, moi drodzy, w rozwoju tego kanału, a kanał to widzowie. Bez Was ten kanał po prostu by się nie rozwijał, a nawet może i nie istniał. Zapraszam także na Facebooka, na prywatną grupę facebookową. Wszystkie linki oczywiście są umieszczone w opisie filmu. Ok. Moi drodzy, dzisiaj chciałem powiedzieć o pięciozłotówce z rybakiem. Co mnie skłoniło? A to, że tutaj występują także dwie odmiany daty w roczniku siedemdziesiąt cztery. Jest szersza i węższa data. Także może pierwszo z danych technicznych co niecoś powiem. A więc tak, moneta jest o wadze trzy przecinek czterdzieści pięć grama. Średnica monety jest to dwadzieścia dziewięć milimetrów. Moneta jest wykonana z aluminium. Rant ząbkowany. Moneta oczywiście była obiegowa.
Projektantami monety było dwóch panów, Wojciech Jastrzębowski i Józef Gosławski. Pan Józef Gosławski zrobił rewers, a awers pan Wojciech. Jeśli chodzi o nakład rocznika siedemdziesiąt cztery, jest to drugi najwyższy nakład, a zarazem ostatni, gdyż później weszły mosiężne pięciozłotówki w P R L-u. No a nakład tych monet jest to czterdzieści sześć milionów sztuk. I co tutaj mamy? Moi drodzy, dwie różne daty. Mało kto, no w sumie katalogu jako, jako takiego nie ma z, z typami, z odmianami monet, więc rozkminianie podczas przeglądania monet pod lupą lub tam tym chińskim mikroskopem bardzo ułatwia sprawę, łatwo w miarę to wychwycić, co też ostatnim razem uczyniam. Wieczorami siedzę i przeglądam stosy, ale to naprawdę stosy monet. Zademonstruję, o co mi tu chodzi. Moi drodzy, jak widać, może zwiększę, będzie łatwiej. O. Jest to wąska, można powiedzieć, data. Momencie, bo mi tutaj światło blinduje i ostrość traci. O. Jak widać, data jest zupełnie inna, jak zaraz zademonstruję na tej drugiej monecie. Oczywiście obydwie są to pięciozłotówki. pięć złotych i pięć złotych. Tutaj jest wycieruch. Właśnie poszukuję tej monety. Momencik, pokażę Wam teraz tą. Tu już jest data zupełnie szeroka. Łatwo to zauważyć na, na przykładzie jedynki, samej dziewiątki. No, zaraz zrobimy może tak, będzie, będzie szło chyba pokazać. O. Widać, że siódemka oraz y, jedynka są u góry szersze, zresztą dziewiątka tak samo. Y, widać bardzo mocno różnicę w tych monetach. Mimo że za bardzo się nie różnią, właśnie chodzi tutaj o tą jedynkę i o tą siódemkę. Wrzucę zdjęcia, jak to tak naprawdę wygląda.
Jeśli chodzi ogólnie o monety i ich typy, mało kto z Was używa tak naprawdę lupy i przepadają Wam jakieś tam, powiedzmy, perełki, rarytasy, gdzie użycie lupy wspomogłoby Wasze oko i prawdopodobnie byście mogli sami też wychwycić jakiś nowy typ monety. Wiadomo, nie każdy yy, zagląda, tak jak już mówiłem, przez lupę. Yy, tak naprawdę mało kto nawet potrafi odróżnić, przeglądając monety yy, przez lupę, odróżnić inną, yy, na przykład, że są dwie różne daty, yy, że znak mennicy jest przesunięty, czy na przykład napis otokowy jest węższy, szerszy, wyższy, niższy, może jakiś szczegół na orzełku lub nawet na rewersie, co też się dość często zdarza, przebitki awersu na rewers, czyli tak zwane słoneczko, czy tak zwana trawka, występują w tych miejscach. Trawka tutaj, a słoneczka tutaj pod pachą i oraz koło nominału, gdzie jest wybite nominał pięć. Także jeśli masz lupę, trzymaj ją. Za każdym razem, gdy przeglądasz swoje monety, jak masz y, kupę monet P R L-u, to tak naprawdę możesz sobie sam sobie sprawdzić, czy y, nie masz jakiejś innej odmiany y, monety. Ja już dość sporo przejrzałem, ale to jest naprawdę kropla, kropla y, w morzu. Jeszcze mam tyle do przejrzenia, a tak naprawdę no nie ma, nie ma katalogu takiego prawdziwego, z prawdziwego zdarzenia, gdzie byśmy mogli przeczytać co, gdzie i jak szukać. Tutaj mamy ewidentnie znowu data jest węższa i szersza, czyli można powiedzieć, to jest ta jedyneczka i ta siódemka jest cienka wedle tego tutaj, wedle tej drugiej monety. Może jeszcze raz ukażę to. Momencik, jeszcze powiększę. Widać szerokość tej daty dość mocno. Ta jedyneczka jest, jakby można powiedzieć, taka płaska, gdzie w tym przypadku jedynka jest, no skup, taka ostra.
Widać, że y, wygląda to tak, jakby y, spód jedynki zwężał się do góry. Tak? No i tutaj ta jedyneczka, jak widać, o, teraz będzie ładnie widać, też jest zwężona u dołu i rozszerza się ku górze. Siódemka wygląda na taką jakby prostą, prawda? A tutaj to wygląda, o, jak wygląda tutaj ta jedynka? Jest szersza. I to sporo szersza. Nawet mój ten kolega Michał sprzedaje na Allegro wersję A i B, także można u niego też zakupić. Ja na razie się wstrzymam, ja będę przegrzebywał eBay, jeśli chodzi o zestawy, może w jakimś zestawie się trafi. Na razie nie mam potrzeby tego mieć, ale wiadomo, że będę miał, dlatego o tym też mówię, żebyście przeglądali monety pod względem właśnie typologii, dat, napisów otokowych, samych nawet orłów. Też się trafia, że na przykład gdzieś jakieś piórko jest przesunięte, a już jest to inny typ. Nie jest to błąd mennicy, tylko po prostu inaczej był wystrugany stempel, mimo tego, że wzór jest cały czas ten sam, no ale gdzieś jakiś feler się stał i mamy inne daty, mamy dużo, dużo naprawdę rozbieżności jest w monetach, więc ja Wam, moi drodzy, mówię, używajcie lup, mikroskopów. Ja już mam czterdzieści trzy lata, więc moje oczy zaczynają płatać mi figla. Pomału będzie trzeba chyba zaopatrywać się w okulary, bo już z bliska to tak nie za bardzo widzę. Litery mi się rozlewają. Jeśli chodzi o małe, nie? To tam jak jest coś większego, to bez problemu widzę, ale jeśli już chodzi o daty, na przykład powiedzmy na groszach, czy nawet na, na monetach dwuzłotowych, no to już mi jest dość ciężko zobaczyć i dlatego używam cały czas teraz lupy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem, o co chodzi. U Michała na Allegro też możecie zakupić taką monetę.
I jak już będę miał tą w stanie menniczym, wtedy tutaj sobie dopiszę typ A, typ B i będziemy szukać dalej. Także pomyślnych łowów i to by było na tyle. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.